Dzień dobry, tradycyjnie witam na kolejnej konferencji Projektu Włocławek. Dzisiaj y, trzy tematy. Temat pierwszy, gala wolontariatu. O gali opowie Emilka Waszkiewicz, koordynatorka Centrum Wolontariatu Włocławek. Potem nasza nowa propozycja przedświąteczna, czyli Włocławek śpiewa kolendy. I ciąg dalszy y, afery wokół wyborów y, do Młodzieżowej Rady Miasta. Zaczynamy od czwartej gali wolontariatu. Oddaję głos Emilii.
Czwarta gala wolontariatu odbędzie się czwartego grudnia o godzinie siedemnastej w Pałacu Bursztynowym i będzie odbywać się ona z okazji Międzynarowo-, Międzynarodowego Dnia Wolontariusza i będzie okazją do uczczenia pracy wolontariuszy i zaangażowania ich na rzecz społeczności lokalnej. Gala będzie miała charakter występu artystycznego połączonego z uroczystym nagrodzeniem wolontariusza roku oraz osób nominowanych do tytułu Pomagam Pomagać, które jest podziękowaniem dla wszystkich, którzy wspierają pracę wolontariuszy. Zachęcamy gorąco organizacje, placówki oraz instytucje o charakterze wolontariatu o zgłaszanie kandydatur wolontariuszy do tytułu Wolontariusza Roku dwa tysiące trzynastego. Regulaminy zostały już dostarczone do wszystkich włocławskich placówek, organizacji oraz instytucji. Na zgłoszenia czekamy do piętnastego listopada. Głosowanie na wolontariusza roku odbędzie się na specjalnej podstronie portalu młody włocławek kropka p l i rozpocznie się osiemnastego listopada i potrwa do trzydziestego listopada. Wyniki tego plebiscytu zostaną ogłoszone na czwartej gali wolontariatu. W ramach właśnie gali wolontariatu dwudziestego trzeciego listopada w godzinach jedenasta trzynaście wspólnie z Centrum Handlowym Wzorcownia organizujemy pierwsze włocławskie targi wolontariatu, gdzie po wcześniejszym zgłoszeniu placówki, organizacje oraz instytucje o charakterze wolontariatu będą mogły zaprezentować swoje działania, plany na przyszłość, a także swoich kandydatów na wolontariusza roku dwa tysiące trzynastego. Będzie także możliwość nakręcenia spotu właśnie promującego swoich kandydatów i także nakręcenia filmiku prez-, prezes-, prezentującego swoją działalność. Podczas targów każdy znajdzie coś dla siebie. Przygotowaliśmy wiele atrakcji zarówno dla starszych, także też dla dzieci. W związku z tym zapraszamy najmłodszych włocławian oraz ich rodziców. Podczas przedsięwzięcia nie zabraknie Judyty Witkowskiej, która będzie uczyła tańczyć. Będzie również pokaz Wiedwodao oraz capoeiry. Nie zabraknie także eksperymentów chemicznych w wykonaniu Galileusza. Na zgłoszenia na targi wolontariatu czekamy do dziewiętnastego listopada.
To tyle o gali wolontariatu. Przypomnę, gala wolontariatu czwartego grudnia o godzinie siedemnastej w Pałacu Bursztynowym, a targi wolontariatu dwudziestego trzeciego listopada w sobotę tutaj we Wzorcowni, tylko że nie tu na minus jeden, a tam u góry na plus dwa. E, można powiedzieć, że tradycyjnie, jak co roku, projekt Włocławek również przygotował e, nowe przedsięwzięcie związane ze zbliżającymi się świętami. E, Więcej o tym przedsięwzięciu powiemy już niebawem. Dzisiaj tylko taka zajawka i prezentacja plakatu. Zapraszamy wszystkich włocławian dwudziestego drugiego grudnia właśnie znowu tutaj do Wzorcowni na event pod nazwą Włocławek śpiewa kolendy. Będzie to takie wspólne śpiewanie, wspólne śpiewanie kolęd. Jest już wiele organizacji, klubów, instytucji i środowisk zaproszonych, które będą te kolendy wyko- wykonywały. Będzie dzielenie opłatkiem, będzie betlejemskie światło pokoju. Również będzie wiele różnych atrakcji, ale nie samo, nie, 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 nie sam, nie sam ten finał dwudziestego drugiego, ale dwunastego grudnia, od jutra ruszają regulaminy w miasto, dwunastego grudnia w kościele pod wezwaniem Najświętszego Serca Jezusowego na Kazimierza Wielkiego wspólnie ze Stowarzyszeniem Trampolina dla Włocławka organizujemy przegląd w ramach tego eventu Włocławek śpiewa kolendy, gdzie chóry z włocławskich szkół i, i zespoły z podstawowych, gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych e, będą się mogły zaprezentować. Są przygotowywane nagrody, e, jest już powołana kapituła w osobach ksiądz Paweł Szymański, proboszcz parafii, Aneta Jabłońska, polonistka i Katarzyna Michalska, chórmistrzyni, o to tak się, to tak się nazywa, czyli jak gdyby każdy specjalista od swojej działki, ksiądz Paweł od pierwiastka duchowego, Aneta Jabłońska od wykorzystania języka polskiego i Kasia Michalska od tego, jak to będzie, jak to będzie zaśpiewane. Na początku przyszłego tygodnia zostaną rozesłane szczegółowe informacje. W każdym razie na pewno dwudziestego drugiego grudnia tutaj we Wzorcowni Włocławek śpiewa kolendy. I tutaj jeszcze tylko taką y, ciekawostkę dołożę, że piętnastego listopada y, wystartujemy może nie z rankingiem, ale z takim wyborem, jaka kolenda we Włocławku jest najbardziej popularna. Mieszkańcy będą mogli głosować i wtedy tą kolendę na finał tego spotkania dwudziestego drugiego, dwa dni przed Wigilią, tutaj włocławianie będą mogli wspólnie, wspólnie zaśpiewać. No i trzecia sprawa, mniej przyjemna niż te dwie poprzednie, a dotyczy zawirowań, nieprawidłowości, a ja bym wręcz powiedział, że skandalu związanego z wyborami do Młodzieżowej Rady Miasta. Coraz więcej osób, środowisk czy instytucji zawiera, zabiera głos w tej sprawie. Jedno jest pewne, co najmniej w trzech przypadkach zostało złama, złamane, złamane prawo.
Zarówno statut Młodzieżowej Rady Miasta, który jest integralną częścią uchwały numer sto dwadzieścia cztery Rady Miasta Włocławek z grudnia dwa tysiące siódmego roku, który ma tam konkretne, konkretne zapisy, a ta uchwała, jak sama mówi w swojej preambule, jest przyjęta na podstawie ustawy o samorządzie terytorialnym, czyli możemy mówić, że łamiąc statut, organizatorzy, refer-, organizatorzy wyborów złamali ustawę o samorządzie terytorialnym. Dlatego w świetle wydarzeń związanych no, już z już potwierdzonymi nieprawidłowościami podczas wyborów do Młodzieżowej Rady Miasta piątej kadencji apelujemy do władz samorządowych o bardzo szczegółowe zbadanie tej sprawy. Uważamy, że tak powierzchowne potraktowanie edukacji obywatelskiej jest niczym innym, tylko uwłaczaniem godności młodych obywateli, którzy chcą w niej uczestniczyć, startując w wyborach do M R M-u. Nie można uczyć dobrych praktyk obywatelskich na starcie, dokonując matac i łamania przepisów prawa. M R M to jest żywy organizm składający się z dwudziestu pięciu młodych włocławian, którzy odpowiedzialnie zdecydowali się przyjąć na siebie kawałek odpowiedzialności za nasze miasto. Nie podejrzewając nikogo o celowe działanie, pragniemy zwrócić uwagę na fakt niebezpiecznego przenoszenia do środowiska uczniowskiego złych praktyk, które doprowadzają do sytuacji funkcjonowania w polityce miernot, niekompetentnych karierowiczów czy zwykłych cwaniaków, którym bardziej zależy na własnym portfelu niż na dobru i rozwoju Włocławka. Dokładnie analizując proces związany z tegorocznymi wyborami do M R M, uważamy, że wybory te należy powtórzyć, gdyż są zaprzeczeniem zarówno demokracji, jak i uczeniem młodych ludzi tego, że łamanie prawa w naszym mieście to normalna praktyka. Tak to wygląda. Chcielibyśmy również zwrócić uwagę na fakt, że odpowiedzialność za nieprawidłowe przeprowadzenie wyborów do Młodzieżowej Rady Miasta ponoszą zgodnie z prawem. To jest zapisane w statucie. Przewodniczący Rady Miasta Włocławek, w tym przypadku jest to Stanisław Wawrzonkowski, i Marzena Marciniak jako kierownik Biura Rady, która zgodnie ze statutem M R M-u jest opiekunem Młodzieżowej, Młodzieżowej Rady Miasta, odpowiedzialnym za przygotowaniem tych wyborów. W tym przypadku uważamy, że co najmniej dwie osoby wykazały się niekompetencją. Przykro jest nam patrzeć na to, że mimo wzajemnej współpracy tak wiele, tak wielu osób, które na co dzień mają wpływ na realny, na realny wpływ na życie włocławian, nie potrafi solidnie wykonać swojej pracy. Mamy nadzieję, że choć w tym obszarze władze Włocławka udowodnią przede wszystkim włocławskiej młodzieży, że, że, że zależy im na poprawnym, zgodnym z prawem i transparentnym kształtowaniu charakterów i osobowości tych, którzy w przyszłości mają rozwijać nasze miasto. Dlatego proponujemy, by instytucje, organizacje i przede wszystkim sama młodzież e, usiedli do stołu i wypracowały transparentny, dopasowany do potrzeb i przede wszystkim zgodny z prawem model działania M R M-u i ordynację wyborczą, z której jasno będzie wynikać, jak mają być przeprowadzane wybory w przyszłości.
Kandydaci, którym, którzy do M R M-u mogliby uczestniczyć przez miesiąc, na przykład od pierwszego do trzydziestego września, w warsztatach przygotowujących ich do funkcji, funkcji młodzieżowego radnego. Do budowania kolejnych kadencji powinni być zaangażowane samorządy uczniowskie lub aktywne grupy działające w szkołach. Nie wiem, grupy Amnesty International, ko-, koła naukowe, koła wolontariatu. Pozwoli to uniknąć przypadkowości. Po wyborach do M R M-u wtedy jest szansa na utrzymanie kworum przez całą kadencję, a nie tak jak teraz, że były na dwóch pierwszych posiedzeniach kworum, a potem nie było kworum. Naszym zdaniem to dorosłym powinno zależeć na tym, by uczyć młodzież dobrych praktyk. Również urzędnicy odpowiedzialni za M R M oraz nauczyciele w szkołach powinni być przeszkoleni z procedur. Wtedy unikniemy takich nieprawidłowości. Wiemy na przykład o sytuacji, w której jeden z nauczycieli trzykrotnie kierował pytanie do osób o sposób głosowania i trzykrotnie uzyskiwał odpowiedź, że komisja szkolna ma liczyć głosy. Wiemy, że jest to niezgodne z prawem, bo znaczy wszystkie głosy. Komisja szkolna powinna liczyć tylko głosy oddane na kandydatów z tej szkoły. Takie zachęcania ze strony urzędnika samorządowego jest niczym innym, tylko namawianiem do łamania prawa. Na to się nie zgadzamy. Ze swej strony, jako organizacja strażnicza, deklarujemy pomoc przy pracach związanych z naprawą Młodzieżowej Rady Miasta. Informujemy również, że oficjalnie kierujemy do wojewody kujawsko-pomorskiego skargę i wniosek o unieważnienie wyborów do M R M-u z dwudziestego dziewiątego października. I co by tradycji stało się zadość, dzisiaj troszkę dłuższa, ale kolejna kupletowa fraszka. Pozwolę sobie tak odczytać, bo nie, nie, nie naumiałem się jej na pamięć. Dziurawe drogi, aneksy opóźnień, niekompetencja aż bije po oczach. I to jest dziwne, że jeszcze nie bluźnie, skoro rozlazły nam się te roztocza. I złe praktyki, lipne wybio-, wybory i ktoś tu robi znów mnie wariatem. Czas do roboty, gdy system chory nie da naprawić się wolontariatem. Bo jeśli sami mamy skażenie, krzywy kręgosłup i dziurę w głowie, to dajmy młodym lepsze uczenie, by w końcu wyrwać się tej chorobie.